Co?
Świętowanie odbywa się wzdłuż całego brzegu rzeki. Idąc za pochodniami, powinienem natrafić na ślady innych biesiadników.
No ale po co ja mam szukać bylicy? Czekaj. Może znajdę wśród innych biesiadników. Ej, znam tę melodię. Czekaj, tu nie za bardzo, a tu? Niestabilna ścieżka losu, o.
Ciekawe, jaką przyszłość przygotował dla mnie wianek.
Upalnocka trwała, dziewczyna płakała.
Smuga dymu zniknęła. Ta ścieżka losu jest teraz stabilna.
Ja chciałem do końca posłuchać tej piosenki, halo. No dobra, czyli jak nie tu, to tu jeszcze coś widzę jest. A, tu był ten wianek chyba się zatrzymał na tym. Czy nie? A, nie zdążyłeś złapać.
Niestety, nie udało mi się złapać twojego wianka. Odpłynął w stronę wodospadu.
Myślałam, że bardziej się postarasz, żeby go zdobyć.
To nawet nie pójdziemy na spacer do lasu?
<laughs> Dobre. Spacer do lasu. Wianek niezłapany przez Nadzimira utknął na kolejnym zejściu do rzeki. O. Niewidzialna ściana. Aha, tędy też nie przejdę. Okej, kumam. Dobra. Czyli by trzeba było znaleźć tą bylicę i trzeba by było znaleźć ziele bylicy. No właśnie.